Siema, witajcie, z tej strony Mateusz Majster pisze sześć i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z Mateuszem. Dzisiaj bym chciał z wami... No, takie mam mody nowe, nie? Chciałbym z wami obgadać te mody dzisiaj. I... Czekajcie, zaraz wam pokażę, co ja chciałbym tu zrobić. Poczekajcie chwilę. Czekajcie, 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 ludziska, czekaj, czekaj, czekajcie. Um, to chciałbym dzisiaj zrobić. To. To chcę zrobić. Mam też... Aha. No. No jak widzicie, mamy tą książeczkę już. Tam. No dobra, czekajcie chwilę, sprawdzę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. No to tak. Moment, szukam. No, dwa piece, potrzebuję osiem pieców, tak? No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, osiem. Dwa. Ciach, ciach. Dobra. To mamy teraz. A, diamenty znalazłem. No właśnie, byłem na poszukiwaniach i znalazłem trzynaście diamentów. No jak widzicie, to, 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 to wszystko znalazłem. Backpacki poszłem, poszłem na krowy, więc... Wiecie? O matko. Jeden diament. Um, chcę tam to zrobić, bo... Um, teraz wam pokażę, o co w tym chodzi. Patrzcie. Weźmiemy to i to. Dobra. Weźmiemy. Położymy to w piecykowy. Właśnie, w kolejnym odcinku też będzie spadochron. To, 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 to będzie na pewno. Musi być spadochron. Plus jeszcze zrobimy jakiś jeszcze mod. Ale nie wiem. Mam fajnego teksturpaka, który mi się... Aha! Pewnie się ten... Yy, dziwicie, dlaczego mam pięćdziesiąty drugi poziom. Bo mam takie coś. More X P. Nie, nie ustawiłem sobie na tysiaka, tylko na piątkę. Choć tutaj nic nie widać, ale to jest czyli normalnie, nie? I będę Zobacz. Widzicie? Widzicie? Dobra. To sobie, sobie tak zrobimy. I na przykład tu sobie zrobimy tak. Tylko nie nam się żelazo przetopiło. O, przepraszam za lagi. I tu sobie wkładamy węgiel. I to wszystko leci. To jeszcze sobie dodamy stona, żeby się nam przetopił. No dobra. No i to wszystko tak praktycznie w tym, w tym odcinku. Na pewno w kolejnym odcinku będzie spadochron, to ja wiem. To na pewno jestem do tego przekonany. Co jeszcze tutaj wgrać? Napiszcie mi w komentarzach, mam nawet, mam dużo modów nawet. Mam też mod obsidian, obsydianowy, żeby były narzędzia. No co? No co jeszcze? Tak naprawdę. W kolejnym odcinku wiem, że będzie na pewno spadochron. Coś jeszcze chciałem. A, mam jeszcze modyfikację. Ta, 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 ta. Widzicie? Fajnie, nie? Mi się ona jakoś tak nie podoba, bo to tylko przeszkadza. Zobaczcie, jak, jak nisko wtedy płyniemy, ale... No dobra, już. No cóż. To ja z wami się już żegnam. I czekajcie na kolejny odcinek. Na razie, cześć i czołem. Na razie.